Poddamy, nigdy nie poddamy, nigdy się nie poddamy nigdy, nie poddamy nigdy nie poddamy, nigdy się nie poddamy Nigdy nie poddamy Kuli 6 pocharłych i 14 wizytów krajów Czy 60 nazwy nigdy się nie poddawać Tego uczy wiara, nasza wiara nie zamiana Bo jest w tobie zakotana. Twoich moich twoich widzów, Na tak tak dla jebanych psów, Za te wszystkie wszystkie prowokacji się nie pisze, nie iść na kapitulację To ta tortida na każdym spotkaniu widać to rozweta Płacz, płach, pęka klimat, pozycji widza, piękno jak Monaliza Nie ma wybaczki, ma zawsze wkracze, to jest pewne jodubyda Chociaż tu chłopaków poszło zabrzda, to ta tortida, sybach, śmigać, zzercuta, pęka, torcida Nazwane z rybach, śmigam w sercu, Nie ma wybacza, bo że chuligan, tutaj śmigam, bitut rybach

Ja się zawsze będę twierdził, że moim sercu jest kubik I na dobre, i na złe, naród swej zawiasku dla tysiące grantem zdzierany Wykształtuję, aby grać na całego, zawsze swoim być wygrany czy przegrany Zawsze wiszą fany, Ja zawsze górnika Zabręskiego, biednych fani na z Katolicy, za górnik zawsze pierwsza liga, że hooligan Chyle wyszkolony, wygad po ulicach śmiga Na brinkach licza nie twarta, w życie na parta Pewno siebie, pewna karta Ekipa Wandal, nie bez żarcia jak stara dożarcie, Adrenalina, brać brygada konkret komplet sam, straszna porażka strach na jak na jak na walkę, na walkę, na walkę, na walkę, na walkę, na straszna na walkę, na walkę, na walkę, na walkę, na Uwaga, odwaga, jadla, nie straszna, zaprasza, bo...